Siemano, z tej strony Ubub i gramy w T N T Runa. Tak zauważyliście, mam zaledwie dwadzieścia dwa mon-, dwadzieścia dwie monety. A dlaczego? Ponieważ ja tutaj w T N T Runa zbytnio nie gram. Nie jestem fanem T N T Runa. Mam stoper po raz kolejny. Tak, yy, i nie mam skina, nie wiem, co się dzieje. Jestem Steve'em dzisiaj, dzisiaj, niestety. O, czy ja go walnąłem? Lol. Nie, nie, nie walnąłem go. No i jak mówiłem, nie jestem fanem T N T Runa, ale nawet całkiem dobrze mi idzie. O fuck, co ja zrobiłem. No i czy byście chcieli serię z T N T Runa na tym kanale, to bez problemu mogę ją zrobić, ponieważ przy okazji sobie monety zdobędę. To nie będzie jako odcinek pierwszy, to będzie po prostu jako odcinek taki, no taki, bo mi się, <laughs> po prostu bo mi się chce. Wow, udało się. Wow. Hm. No, nie mam skilla w parkouru, w parkurze. No, ale czasami, czasami dobrze mi idzie. Niektórzy to... O fuck, no właśnie. Niektórzy... No what the fuck! Niektórzy to mają takiego skilla. I właśnie Aragi też to nagrał, też miałem taką... Naprawdę. Też miałem taką wenę do nagrywania tego. No i nagrywam. To jest bardzo fajne. Nie mówcie, że nie zdążę. Znaczy, bardzo fajne, no. Przed chwilą mówiłem, że to jest, że ja no nie lub... Mówiłem, nie jestem fanem. To jest nawet, no, może nie bardzo fajna, a przyjemna gra. Taka jak się nudzi komuś. Albo chce posiedzieć w parkura, no to bez problemu. No i jak mówiłem, nie naśmiewajcie się, że mam zaledwie dwadzieścia, o, cztery monety. Ponieważ, no jak mówiłem, nie, po, nie gram w to często. Dzisiaj może tak cztery arenki gram, nie wiem. Ale nie wygrałem żadnej, ponieważ no po prostu jakoś tam gram. Bo wcześniej był T N T Run, tyle że go wycofali i znowu, tak? No to wcześniej grałem troszkę więcej, a teraz to w ogóle mi się nie chce. Na przykład W D też mi się nie chciało, czyli Villager Defense. A jednak e, chciałem. Jednak pograłem sobie, pograłem, nagrałem. No i jest fajnie. E, what? Ja chciałem zobaczyć, czy dla was lepiej jak na przykład Aragi nagrywa takie minigierki, czy ja. Bo ja tak konkretnie nie wiem. Myślę, że jesteśmy na równym poziomie. Też mam więcej subów od niego, ale to jest nieważne.
Suby niczego nie zmieniają. W parkurze na przykład. Albo... What? Co ja zrobiłem? <laughs> Widzieliście to? Ale to była... No to jeszcze mi wyba... What? Wybaczycie, ale... A tak to... Nie wiem. Dzisiaj, nie wiem, z pięć arenek sobie pogramy, może mniej. To jest już bodajże drugie nasze podejście. Znaczy druga arenka, no. Jeszcze osiem osób, właściwie to siedem oprócz mnie, ale no to się liczy jak osiem, bo też jestem osobą. Właściwie graczem dokładnie. What? What? <laughs> Zrobiłem naprawdę, naprawdę zmarnowałem double jumpa, który mi się pewnie zaraz przyda za moim życiem. Ja tam często marnuję double jumpy. Na przykład dzisiaj tyle marnowałem. O patrzcie, teraz pewnie by był mi potrzebny. Wiecie co? Najlepsza technika to tak skakać, bo wtedy mniej bloczków się... What? Ten pod tobą zapada chyba czasami, wie, wiecie? Ale tak ciągle się też nie opyla czasami, bo jak będzie się ciągle, no to może się nad zaciąć spacja. What? I będzie niedobrze. No dobra, więc no... Jako pie... Jako piąć... O! Pięciu graczy tam zostało chyba, czy tam czterech. I to już będzie trzecia nasza arenka teraz. Właśnie nikt nie wbija. To jest strasznie... Kurde, miałem siebie wziąć na nie przeszkadzać. Ale ktoś do mnie pisze i nie wziąłem siebie na nie przeszkadzać. Sorka was widzowie. No tak rzadko się zdarzy, tylko dwa czy trzy razy chyba tak zrobiłem. Ktoś pisze do mnie, ale później odpisze na Skype'ie, ale znacie raczej mojego Skype'a UBUBek UBUBowsky, bo ponieważ podawałem go. I nawet większa oglądalność teraz. Przed chyba było, było z dwadzieścia dwa suby, a teraz gdy tego, e, gdy Skype'a e, udostępniłem wam, że tak powiem, no to teraz są aż trzydzieści, więc o, osiem więcej bodajże. E, dzięki Skype'owi mam widzów. No to bardzo fajnie. Naprawdę miło, miło jest tak popisać e, z widzami, tak pograć czasami. No ale nie, nie lepiej niż z Zaragiem i z Beniem, bo ja ich bardziej znam, tak? Na przykład. Tylko ja tak często bym nie chciał grać. Na przykład.
Hmm. I właśnie, dlaczego teraz nie nagrywam już Penguin Pack od dawna? E, Fiu, na przykład Aragi się mnie pytał, tak? E, czy ta... Bo pytał się, czy Fiudziupak ma zastępować Penguin Packa, że na przykład tą serię zawiesiłem, i, bo teraz nie nagrywam, nie wiem już od ilu dni, tygodni, nie no, tygodni to może nie, bez przesady. Yy, o fuck. Yy, nie nagrywam, tak? Ja mu powiedziałem, że nie. Fiudziupak, nawet mówiłem na nagraniu, że Fiudziupak miał służyć do tego, żeby mieć drugą serię, bo nie chciałem mieć tylko... Oh fuck, mogłem użyć double jumpa. Widzicie? W złych momentach zawsze. Yy, no i po prostu Fiudziupak miał po... No, że nie chcę tylko jednej serii i chciałem teraz akurat, dlaczego nie nagrywam, bo chciałem e, Fiudziupaka wyrównać, żeby miał tyle samo odcinków. Czyli cztery odcinki już nagrane, więc jeszcze jeden i będzie po pięć odcinków z tej i tej serii. I jeżeli byście chcieli trzecią serię, ewentualnie na przykład z Minecraft Hero, no to piszcie w komentarzach. Jest trzecie podejście czy czwarte? Dobra, jeszcze tą i arenkę zagramy i chyba skończymy. Aragi nagrywał bodajże dwadzieścia minut. No i... E, tfu, dwadzieścia, tak. dwadzieścia z T N T Runa. dwanaście minut nagrywa. What? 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 Dobra. My już nagrywamy siedem. No zatem, jak na T N T Runa, szczerze to dużo. No, zostało pięciu graczy, to chyba nasz rekord w dzisiejszym odcinku. No ale szczerze troszkę lamię. What? Hmm. Kurde, coś mnie przesz... coś mnie przeszkadza, tak. Coś mi przeszkadza. Fuck. Dobra. Jeszcze jest. Jeszcze żyjemy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak! Nie! No nie, mogłem jeszcze chwilę. By, byliśmy... Pr... Jeszcze zostały, zostało kilka osób. Nie, właściwie ostatnia osoba została. Dobrze, więc gramy ostatnią arenkę. osiem minut i trzydzieści sekund. Nagrywamy. Już. No, nie przebijemy chyba rekordu. Rekordu, tak. Nie, przebira, nie przebijemy raczej Aragiego, który dwanaście minut, bodajże dwadzieścia pięć sekund, jakoś tak nagrywała, ale to jest nieważne. Ważne, czy nam lepiej pójdzie. Na razie to Aragiemu lepiej idzie, ponieważ ym, on dwa razy, dwa razy mógł wygrać, ponieważ dwa razy został z jakimś gostkiem, a my raz. No ale to nic się nie stało. Po prostu może dzisiaj lamy w parkura, może on jest lepszy ode mnie, albo po prostu miał szczęście. Nie wiadomo po prostu.
Bo ja tam wolę do was mówić, a nie się skupiać, <laughs> szczerze, bo dla mnie to tam nieważne te monety na tym. Bardziej jak już to na Blitzie, ponieważ mam ponad tysiąc osiemset monet bodajże i chciałbym sobie ulepszyć klasę snajper, ponieważ mam na drugi poziom, a na, a na trzeci, no, no bo tak, pierwszy poziom, no to tak, na drugi poziom mam i teraz do dwu, e, bo dwa tysiące pięćset monet trzeba, tak? No to chciałbym tam wreszcie mieć te dwa tysiące pięćset i mieć na trzecim poziomie snajpera. Byłoby epicko, fuck. Tutaj by się przydał double jump. What? What? Dobra. Ciekawe, czy będzie się wam podobać. Jak chcecie, to mogę więcej odcinków nagrać. Może to nie będą jako odcinki, że pierwszy, drugi odcinek. Albo raczej będą. Może będą. Ale to będzie... To nie... What? Dlaczego, dlaczego to spadło, jak nawet tego nie dotknąłem? Ten, a może wcześniej ten. No naprawdę. Na shifcie łazić. Go zaraz zwalę. Zwalę, jak to zabrzmiało. No i... Ale to, będzie, to nie będzie jako seria główna, że będę nagrywał jak najczęściej tego T N T Runa. Nie, to będzie taka taka seria poboczna. Poboczna, czyli no po prostu będę bardzo rzadko to nagrywał. Może nie bardzo, że na przykład raz na miesiąc odcinek, nie no, raz na miesiąc to jeszcze, <laughs> raz na dwa miesiące na przykład, to już by było troszkę dziwne. No ale nagram dzisiaj pierwszy odcinek, no nie wiem, gdzieś załóżmy za kilka tygodni drugi. Fuck, fuck. Później trzeci, gdzieś za ileś. Nie będę tak nagrywał często T N T Runa. Bo to fuck. No i chyba zakończymy chociaż może. Wiecie co, jeszcze jeden sobie nagram. Znaczy, nagram. Tak, jeszcze jeden nagram. Tak. Nie, po prostu ostatnia arenka. I kończymy na dzisiaj, to już na stówę ostatnia arenka, nawet jakby trwało trzy sekundy. Hmm. Jak mówiłem, to będzie tylko seria poboczna. Będę ją rzadko nagrywał. To, to będzie jako odcinek pierwszy, ale odcinek drugi będzie gdzieś tak, no nie wiem, za kilka tygodni. No i dość o tym chyba gadania. Właśnie chyba nie pamiętam, jak się nazywałeś. To napisałeś w komentarzu coś song. Ale dobra, e, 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 powiedziałeś, żebym zmienił mikro, żebym kupił nowe, tak? Kupię nowe, ale nie w dzisiejszym odcinku, znaczy będę miał ciągle stare mikro, ale wiecie co? Kupię nowe mikro. Ym, no będzie epicko, kupię nowe mikro, może będzie lepsze. Powiecie mi, ale teraz nie mam nowego jak coś. Na razie kupię sobie na pewno, ale nie wiem, czy w następnym odcinku już będzie ten nowy mikro, czyli Fifty Pack piątka, piąty odcinek, żeby wyrównać z Penguin Packiem, później nagram szósty z Pingwina, Penguin Pack.
Z Pingwin Paka, no nie wiem, jakoś się potoczy, nie tak, ale mi się zdaje, że kolejny odcinek najbliższy to będzie z Fiu Paka, tak jest. Już nie wiem, czy zaraz, bo z Benią teraz, no właśnie, ciągle dopytujecie się, piszecie mi na Skype'ie, kiedy będzie ta seria Minecraft Survival na serwerze, odcinek pierwszy sezonu drugiego. No właśnie, yy, Benia nie ma, no i nie ma jak nagrywać, ciągle nie ma go na Skype'ie. What? E, aha, nie, użyłem w ogóle dwa razy spacji, tylko raz nacisnąłem. Dobra, nieważne. E, mm, co ja chciałem powiedzieć? No, Benia nie ma. What? No naprawdę, o ile ja poziomów spadłem. Benia nie ma. No i na razie nie będzie tego Minecraft Survival na serwerze. Jeżeli tam pod dziesiątym odcinkiem dobijecie do dziesięciu łapencji w górę, ta seria od razu będzie wznowiona. Od razu. What the fuck? Aha. Ej, dawajcie, tak zbaguję. No fuck. Nie. Ale yy, polecam wam to robić. Jest... Nie no, bo ban będzie. No ale to była beka, że tak się baguje na tym. To, nie no, to beka by była po prostu. No i... No bo pod tym odcinkiem dziesiątym ostatnio, bo tak sezony będą dziesięć odcinków na sezon. No i na razie jest osiem łapek w górę, zatem jestem wam niezmiernie wdzięczny za aż osiem. What? Jeszcze, jeszcze jestem! Za tyle łapek w górę pod tym filmikiem. Naprawdę. No fuck, co ja zrobiłem. Dobra, ale jeszcze nie kończę, to znaczy kończę. Ale jeszcze wam chwilę powiem. O, dłużej niż... O, dłużej od Arakiego. Fajnie nawet. No i jest osiem, bardzo dziękuję, ale jeżeli dobijecie do dziesięciu łapek w górę, ta seria będzie. Ta seria będzie. Tak. Nawet jak Benio wróci, a będzie na przykład załóżmy dziewięć łapek w górę, tak? To jeszcze nie będzie tej serii. Czekam na dziesięć, tak? No chyba, że przez długi czas nie będzie, ale chciałbym te dziesięć, bo bym straszliwie się zmotywował, że tak lubicie tą serię i bym od razu nakręcił pierwszy odcinek drugiego sezonu. Byłoby fajnie, naprawdę. Bo chciałbym, żebyście, żeby wam się udało dobić te dziesięć łapek w górę i Benio by był szczęśliwy i byśmy z taką weną to nagrali, że nie będzie, no to chyba nie nagram tego drugiego sezonu. Ale jeżeli będzie dziesięć, to bardzo dziękuję. A już raz pokazaliście, że umiecie dwucyfrową liczbę łapek e, dać pod filmikiem najlepszym moim, dwieście pięćdziesiąt wyświetleń, czternaście łapek w górę.
Tak jest, pod filmikiem y, trzecim, bekowy odcinek Minecraft Survival na serwerze w Benio dwa trzy cztery pięć, więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Ja się zagadałem, żegna się z wami Ubub. Y, to był od- pierwszy odcinek z T N T Runa, to będzie seria poboczna. Na razie i cześć! Pał!